Stella Tarakson, superbohater z antyku. Czas minął, Tim. Poznaj greckie mity i przekonaj się, jak zostać superbohaterem. Wiadomość z ostatniej chwili. Hera jest na wolności i zmienia Londyn na wzór starożytnej Grecji. Gdy pojawia się jej syn, we wszystkich jakby piorun strzelił. Czy ktoś powiedział piorun? Podczas ostatniej przygody Tima rozegra się rodzinny dramat prosto z Olimpu. Niestety Tim ma pod ręką tylko puszkę i nawet nie potrafi jej otworzyć. Czy ciekawość, która była słabością Pandory, może dodać sił naszemu przyjacielowi? Dlaczego nas do ciebie przysłał? Spytał Tim na głos, zanim Zoe zdołała go powstrzymać. Pandora od razu podchwyciła temat. Dlaczego? Też się nad tym zastanawiam. Może z powodu puszki. Jakiej puszki? Spytał Tim. <laughs> Jakiej puszki? Nic o niej nie wiesz? Młoda kobieta wyjaśniła im, że Zeus podarował jej kiedyś pewną puszkę. Była prosta i nie wyróżniała się niczym szczególnym. Ale czy dacie wiarę, kontynuowała Pandora, że nie pozwolił mi do niej zaglądać? Po co dawać komuś prezent, a potem zabronić mu go otworzyć? To były dla mnie istne tortury. Spojrzała na nich błagalnie. Powiedzcie mi, co byście zrobili na moim miejscu? No pewnie, że zostawiłabym puszkę w spokoju, syknęła Zoe.